Witam po długiej przerwie. Ogrzewanie domu pracuje już półtorej miesiąca. Wrzucam dopiero pierwszy filmik z tej zimy. Powiem może, jakie zużycie było za listopad, bo mamy koniec listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Yy, może latarkę tutaj włączę, bo nie ma podświetlenia. cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć i pół na dzień dzisiejszy. Wcześniej nie wrzucałem filmiku, więc nie będziecie wiedzieć dokładnie, ile było. Powiem Wam, że za listopad wyszło sto trzynaście i pół kilowatogodziny. sto trzynaście i pół. Tylko tyle wyszło. Plus grzałka, która wzięła pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin. Grzałka w C W U, którą już wcześniej mówiłem, że mam. Ona wspomaga podgrzewanie wody mm, i dogrzewa w godzinach, których pompa jest wyłączona, bo ja pompę ustawiłem na ogrzewanie domu od dziesiątej rano do siedemnastej wieczorem teraz. Tak pracuję. I więcej w ciągu doby już nie pracuję, tylko od dziesiątej do siedemnastej, ale za to zwiększyłem temperaturę wody na zasilaniu. Do tego dogrzewa grzałka w bojlerze. Tutaj pokażę, jest taki smart gniazdko. Dlatego wiem, ile zużywa prądu. dwa kilowatogodziny ma yy, grzałka. I ona, ona dogrzewa tylko wodę użytkową. I pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin zużyła grzałka do wody użytkowej przez miesiąc yy, listopad. Plus sto trzynaście i pół kilowatogodziny za ogrzewanie domu, plus woda użytkowa, pompa ciepła. Yy, w domu ja nie ustawiam sobie temperatury w domu, ile, ile ma być, bo ja sobie po prostu reguluję mm, temperaturą na zasilaniu. Ta była ustawiona na dwadzieścia dziewięć stopni na zasilaniu woda użytk-, nie woda użytkowa, tylko dwadzieścia dziewięć stopni na zasilaniu była podłogówka ustawiona. Przedwczoraj włączyłem na trzydzieści stopni, bo na dworze było wczoraj minus piętnaście i pół rano.
Także ostatnio są minusy spore i musiałem zwiększyć na trzydzieści stopni, grzeję na trzydzieści stopni. Mm, I już raczej tak zostawię, myślę. Jest dobrze, dwadzieścia dziewięć było wcześniej i dwadzieścia osiem było jeszcze wcześniej, ale dlatego, że było dużo cieplej na dworze, bo było na plusie. I grzanie od dziesiątej do siedemnastej myślę, że jest y, ok. Nie mu-, nie musi chodzić całą dobę, tak jak wcześniej, w tamtym roku pracowała całą dobę. I pompka obiegowa pracowała całą dobę non-stop, zużywała prąd, no i pracowała w sumie niepotrzebnie. I też chyba wychładzała tą podłogę, yy, przez ten obieg. Na razie zauważyłem tak, że w domu jest chyba cieplej niż w tamtym roku. Też prawdopodobnie zasługa tego, że w tym roku dociepliłem jeszcze bardziej dach. Był docieplony, ale dociepliłem jeszcze bardziej w tym roku. I może też dlatego są tego efekty, że jest troszkę cieplej. W domu jest teraz dwadzieścia dwa i pół. Między dwadzieścia dwa a dwadzieścia dwa i pół. W sypialniach jest, yy, tam dwadzieścia, dziewiętnaście. dziewiętnaście do dwudziestu. I tak jest ok. Yy, tutaj mam taki termometr na zasilaniu. dwadzieścia dwa i cztery już tylko jest. Ale to dlatego, że już pompa nie pracuje od ponad godziny. Yy, fotowoltaika jest, działa. O dziwo, bardzo dobrze. To jest rozłącznik od tej fotowoltaiki. O, o panelach ja wrzucę jakiś osobny, może krótki filmik, ile, y, zużyła. Może nie o tyle z całego roku, bo dokładnie nie pamiętam, od trzeciego marca chyba jest podłączona fotowoltaika. Mm. Tak jak teraz w ostatnich dniach trochę słoneczko wychodzi, przebija się przez chmury, to produkcja jest, y, może nie duża, ale na przykład tak sześćset watów, osiemset w zupełności wystarczy do, y, pracy pompy, bo pompa przy ogrzewaniu pobiera sześćset watów. <clears throat> Nie wiem, jak to fachowo powiedzieć. Z tego, co wyliczyłem mniej więcej po tym podliczniku, sześćset watów do osiemset pobiera na godzinę pracy pompa. No to jak panele tyle produkują, to wychodzi na to, że mm, ogrzewanie w danym dniu mam po prostu za darmo.
Ostatnio na przykład były takie dni, gdzie było śnieżnie i bardzo zachmurzone niebo, więc produkcji to nie było prawie wcale, bo tam chyba ze sto watów było, no to nie ma na co liczyć. Ale dobra, dzisiaj nie o panelach, następnym razem. Dzisiaj, dzisiaj zużycie przez pompę sto trzynaście i pół kilowatogodziny plus pięćdziesiąt pięć grzałka. Tyle wyszło za listopad. Następny filmik postaram się wrzucić na koniec grudnia, ile to wyjdzie za grudzień. No to nic, widzimy się następnym razem. To trzymajcie się, cześć.